Idziemy na event chat. Jawor, gdzie my idziemy?
Idziemy do grzybka.
Do grzyba.
Działa czy nie?
O,
O, działa, działa, działa!
Motyw jest taki, że event będzie polegać na tym, że będziemy jeździli na świniach, nie?
Chodź mi daj dzień.
To będzie taki super wyścig i zasady są takie, należy przejeżdżać przez takie czerwone kółka, które są zrobione z particlesów.
A, to te, które nie działają, okej, dobra.
Taka ważna kwestia, że jak będzie odliczanie na początku, to nie polecam się ruszać jakoś szczególnie, bo plugin może was wywalić. Do dyspozycji będziecie mieli łuk i wędkę, z łuku można strzelać, wędka tak jakby służy do prowadzenia świni. I teraz taka ważna informacja, złote płytki naciskowe dają jakieś fajne boosty. Natomiast, uwaga, żelazne dają minusy.
No nie! Co? Evron?
Tak?
Czy ty to widziałeś?
Co widziałem?
No tak, nie wiem, wyleciał se.
Wyleciał bez kitu.
A tam Małysz.
Główną nagrodą wyścigu, oprócz tego pierwsze miejsce dostaje $3000.
Yeah.
Ale korona ma taką jedną magiczną zdolność, mianowicie jak macie ją na głowie, to dostajecie efekt Speeda 1.
O! Wędki nie ma, wędki nie ma, wędki nie ma.
One chyba są przyznawane, jak się zaczyna.
A czemu tak szybko? A dlaczego tak wolno? No dlaczego speeda nie dostaję? Dlaczego ja jestem taki wolny? Czy ja jestem głupi? O! Ez, gdzie jest ten skrót? Miki, ty frajerze!
Nie, znowu stoi.
No on mnie trafił!
Karakan pierwszy, karakan, no!
Ja nie wiem, który jestem! Czyli które ja miałem miejsce finalnie? Szóste? To byłem piąty, szósty finalnie, bo nie wiem już nawet. Szósty. Życzę wam wszystkim powodzenia. Dacie radę. Waldek, wygrywasz to, bo Nitasiego nie ma, to może free będzie dzisiaj. Dobra, poszli, ruszyli. Evron na początku w ogóle zrobił jakiegoś, nie wiem.
Polska góra! Oj, dawaj Evron!
Szybko
Nie!
Torek na prowadzeniu z Steady. O, Torek się zblokował w ścianie. Ale wziął speeda. Ale leci, ale leci. Torek! Citrox! Citek!
S, S.
Ej, bez kitu, Citrox, masz taką przewagę. Jesteś 1/3 okrążenia do przodu.
I to tak solidnie. Dopiero Evron teraz przyjeżdża.
O, teraz spowolnił, jest spowolniony. O, przyspieszył znowu.
No złote nie działają, no przecież złote nic się nie dzieje!
Ej, skrót jest otwarty czy nie?
Citek nie ma co, masz taką przewagę, że możesz sobie iść ze dwóch kawę zrobić, a i tak wygrasz. Ale chillera. Citrox, idź kawę sobie zrób, no spokojnie.
A może przerwę chcę do ciebie?
Jasne, dawaj.
Ile to sekund?
Tobiaszowi zajęło to 4 minuty 40, ty zrobiłeś to, wydaje mi się, w około, nie wiem, 3 coś. I Evron za nim.
3 razy odporność na efekty, co to kurde jest?
Nie wiem.
RNG.
Ja dostałem z 5, jak biegłem, Evron. Tutaj dodasz mojego brata do znajomych Fortnite?
Jasne, pewnie, napisz mi jego nick, zaraz będzie dodawany. Zagramy duo?
Tak, zagramy.
To można w parę złotych płytek wjeżdżać.
Robiłem to od drugiej rundy, nie pomagało.
4:12.
I 14 osób bierze udział. Na razie nie dołączaj, powiem wam, kto może dołączyć i będziecie kolejna.
Okej.
Jestem w finale.
Czy możemy dodawać ludzi po pozycjach, bo jednak kto pierwszy kliknie, ten jest z przodu.
Wiesz co, Torek? Chyba nie, bo ja kliknąłem ostatni, ty, ja przy pierwszym wyścigu byłem na drugim slocie. Dobra, czat. Bless RNG. Bless RNG, czat. Lecimy! Dobra. Mamy!
Trzeci, zarąbiście. No czemu tak wolny jestem? No zesram się. No czy ja mogę się dowiedzieć, czemu jestem tak wolno?
No czy ja mogę szybciej?
Let's go! Let's go!
Ja jestem ostatni.
Chyba tak.
No Karakan dostaje speedy, no co to jest?
Przysięgam, nie wjechałem w żadną żelazną półpłytkę i żadnego speeda nie dostałem. Żyg!
Bo ja mam takie jedno pytanie. Dlaczego Kenji nie został wyczytany, a był w wyścigu?
Ale konfident, jeszcze kumpla z Gaja, dobra. To tak jakbyś podszedł do, nie wiem, Polaka patriotę i nie wiem, napluł mu na znak Polski walczącej. Wyobrażacie sobie wojnę ten, Were Boże, Karakany versus ten, nie Karakany? Przecież Tobiasz by nas wszystkich wyklikał. Dobra, walimy go.
I wszyscy już walą.
Dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
No i tyle.
Masz? No i Racht ma, no i Racht ma!
Okej! Daj screena zrobić, ja zrobię screena i oddam. O nie!
No jakim cudem Jawormak został naklepany? Te, Karakan go zabił, co to kurde? Karakan! Dawać Karakana, ucieka już!
Bremu jako jedyny wyszedł.
Czyli wszyscy się walili.
A Bremu!
GG Bremu.
Nie, a ty co to tak napatrzysz na niego, idolu, co? Przepraszam, idolu, jeszcze kiedyś zrobimy screena wieżę.
Jasne, szkoda, że żyć nie mam.
A, <laughs> to jutro <laughs> zrobimy screena.
Bo ja mam złoty medal, czy mógłbym też koronę swoją dostać, bo wygrałem.
Ja...
Mam czaszkę w ogóle.
Nie żeby coś, ale
No i
tak
właśnie Nitashi się zalogował.
Mam pytanie,
Sprzedam koronę za 20k. Czyli co, czyli finalnie koronę dostał Nitashi, tak?
Tak, czyli klasycznie, nawet jak Nitashiego nie było, to i tak
Klasycznie.
no to...
wygrał. Typowy hegemon.
Nie wiem, pamiętajcie, że jak kupicie coś od Waldka, to to idzie konto Nitashiego. O, postawił się! A to gdzie lekarz? Bo ja chętny pierwszy na wizytę. Panowie, panowie, jak się wejdzie w sklep korony i się kliknie, jest napisane shop out of stock.
No, kto ma koronę?
Proszę
Do ciebie pierwsze pytanie. Jakiego rodzaju bloki były w beaconie, którego dałeś C-potworkowi?
Kolorowe. Złoto, żelazo, emerald.
Które już odzyskałeś?
Złoto.
Ale emeraldy wiesz gdzie są, tak?
No, chyba tak.
Dobrze, czyli brakuje żelaza. I słuchajcie, żelazo zostało postawione na Wyspie Juniorów, żeby Evron musiał się z nimi zakolegować, żeby mu wykopali. Żelazo zniknęło, sprawdzaliśmy detektywistycznym, okazuje się, że zabrał je Jake. Czy masz coś do powiedzenia, Jake?
Jake, uciekaj, logaj się, teraz jest moment! Alt F4!
Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma.
Jake, radzę nie uciekać, bo się szeryf złapie. Radzę wrócić, Jake.
Jasne.
Jakby nikt nie jest o nic zły, tylko po prostu powiedz, co się z nim stało.
Jake, jak to jeszcze? Jak krzyczę na ciebie, żebyś palił wrota i uciekał, to się słuchasz, ale jak ci powiedzą, że masz się wrócić, to od razu się wracasz.
Strzelę jeszcze raz. Na.
Zabiłeś dzisiaj Dobra, to wytłumaczę on sprawę jutro.
Ja chciałem powiedzieć, że ja strzeliłem, to nie moja wina, że nie miał wody i się nie uratował. Żył jeszcze przez 3 sekundy.
Mandzio, serwer Wyspa się martwiła o ciebie, że jakoby odwala ci.
No. W jaki sposób?
No właśnie, ja nie wiem w jaki.
O Boże, jest Mandzio i teraz nagle nikt nic nie wie.
Aha. Nie.
O, i Evron nagle, jak wczoraj tyle mówił, to dziś siedzi cicho.
Myślę, że koledze się łatwo otworzyć, jak tutaj siedzi oby komitet cały.
Jake, a co się stało z żelazem?
Mogę je dać.
A czemu je wziąłeś?
No leżało, to zasiałem.
Wiesz, to jest żelazo Teamu XXL, więc generalnie to był słaby pomysł to brać.
3 dni temu pożyczyłem beacon jako inwestycja Karakanowi, po czym idę wczoraj do otworka po itemy. No i Mandziu, sytuacja jest taka, że idę odebrać beacon i bloki oraz prowizję naszych diamentów, no nie? No bo myślę, że to jest mądra inwestycja, wiesz, no oni mają dużo diamentów, my nie możemy tam kopać.
30,
Tak. I Karakan się zgodził.
Dobra, idę posłuchać tamtych.
Aktualnie koronę domyślam się, że może mieć Evron.
Albo Mandzio, no.
Mandzio ma, Mandzio ma.
Bo- Evron, sytuacja do obgadania po tym, jak korona już zniknęła.
Panowie,
Tak, tak.
Panowie, powiem tak, trochę nas tu jest. Może byśmy się przeszli do nich. To może zaprosić go?
A Nexe No co ty tu robisz?
No co? No Ja nie jestem z nikim!
No ja jesteś w teamie Borówy.
Ty jesteś dwulicowy!
To ja jestem dwulicowy?
Ty jesteś dwulicowy, tak.
Ja jestem dwulicowy? Ja jestem dwulicowy? Dobra, ja już nic nie mówię. Idę. Elo. Dwulicowcy mnie nazwali. Ale was...
W sumie moglibyśmy go przyjąć.
No teraz to ze starą przyjmij swoją.
Dobra, Nexe, super jesteś.
Jestem super? Jestem czasami jestem dwulicowy.
Jesteś super i nie masz problemów z
Nie ma problemu z głową? Dobrze, dobrze, idę. Chodź, Jawor, ja cię zaprowadzę. Idziesz, Jawor?
Kają, bo to
widzę cię.
Okej.
ciężkie drzwi są.
Trzymam.
A możesz mi nie...
Weź tam wstać kołek jaki.
Co wy robicie?
No dwulicowy jestem. Ja nie wiem, czy ja chcę być w teamie, gdzie gościu mnie na wejściu nazywa dwulicowcem i żebym spadał.
A to Jawor jest w teamie?
No w sumie
No to skoro nie jest w teamie, to czemu to <laughs> wygania? Czy ja czegoś nie wiem?
To może zacznijmy od tego Mandzia, co? Bo to generalnie największy problem w tym momencie. No, zabraliśmy Evronowi beacon, ale porozstawialiśmy go po świecie, żeby mógł go sobie zebrać. I kto przyszedł po tygodniu? Mandzio, który w ogóle nie był zamieszany w sprawę, ukradł beacona Sary, ukradł głowy z mojego pokoju trofeów, wszystkie borówki na serwerze zniszczył, jeszcze zamienia trawę na zieloną wełnę.
Ale to dlaczego nie powiedzieliście tego przed chwilą Mandziowi?
Czekaj.
Z tą koroną też coś niefajnie tam wyszło. Bo w ogóle Citrox, w momencie kiedy wkładaliśmy tam pieniądze do skrzynki, ty włożyłeś 10 koła, ja włożyłem 2 i Kubik wziął 10, a resztę wziął Evron i Mandzio. I teraz udają...
Nie. Zacha i I Evron.
Teraz udają, że nie wiedzą, o co chodzi.
No tak, no tak.
Ustalmy fakty. Po pierwsze, kto ma koronę? Prawdopodobnie mają Mandzio, tak?
Mandzio!
Kontynuujmy. Była sytuacja, gdzie niechlubnie się przyznam, że pierwszy chyba uderzyłem Tobiasza i potem już odpuściłem, a wszyscy lecieli.
Ja uderzyłem go pierwszy.
Chciałem przeprosić za to, no bo jednak wiemy, euforia i te sprawy. I potem zostałem klepany przez Evrona i <clears throat> psa, Nexe. I...
Uważaj, kogo nazywasz psem, frajerze.
No właśnie.
I od wtedy ślad po koronie tak na dobrą sprawę zaginął.
Evron.
I potem rzekomo miał ją Walduś na głowie, no ja tego nie widziałem.
Tak, i Walduś tak, miał.
Miał.
I on zaczął robić sklep.
Walduś miał.
Ponoć w momencie, kiedy tworzył sklep, użytkownik Mandzio spamował tą skrzynkę i mu się udało wykraść. Nie wiem, czy to jest prawda.
Jak?
Dobra, czy ktoś ma jakiś pomysł na plan działania?
Czy dostałeś tą nagrodę?
Masz koronę z eventu, którą dostałeś od Kubiksa, czy nie?
Tak, mam, nawet feku.
Czyli ty masz jedną, ale podobno krążą plotki, że jest jeszcze jedna.
Wekuma. Prawda jest taka, Tobiasz, wiesz, Tobiasz, ja cię nie uderzyłem, więc ja powiem. Generalnie prawda jest taka, że każdy na tym serwerze to łakoma świnia i najprawdopodobniej gdyby Noirak ogarnął tą koronę, to on by się wylogował teraz i on by z nami nie gadał. Ale no i to każdy tutaj jest dwulicowym śmieciem, taka jest prawda. Aczkolwiek każdemu zależy na sprawiedliwości w momencie, kiedy nie może zyskać tego, co jest najlepsze.
Miało być dzisiaj spokojnie, miało być dziś pięknie.
Przecież jest pięknie. Jeszcze kiedyś będzie pięknie, Blaszka, pamiętaj.